Co dziś naprawdę warto wiedzieć o rynkach? Sejm nie odrzucił prezydenckiego weta ustawy o krypto. Rząd ponownie zajmie się ustawą o krypto we wtorek. Financial Times. Oprocentowanie obligacji Japonii jest najwyższe od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. BRICS uruchamia system płatności Unit oparty na złocie. Zapasy srebra w Szanghaju są najniższe od dziesięciu lat. Kongo wprowadza dziesięć procent podatek od kobaltu, płatny z góry. P K P Cargo domaga się od państwa jeden i pół miliarda złotych za decyzję węglową. Kurs spółki plus trzynaście procent. Netflix przejmie Warner Brothers Za osiemdziesiąt dwa miliardy dolarów. Paramount reaguje spadkiem minus dziesięć procent po informacji o przejęciu Warnera przez Netflix. SpaceX planuje I P O pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, celując w wycenę osiemset miliardów dolarów. Apple i Intel mają pracować nad nową formą współpracy. Volkswagen zainwestuje sto osiemdziesiąt sześć miliardów dolarów, głównie w Chinach i U S A. Berkshire Hathaway notuje wyniki gorsze niż S i P pięćset.